Według Niderlandzkiego Biura Statystycznego Polacy stanowią największą grupę imigracyjną tutaj w Holandii. Oficjalnie jest ich 150 tysięcy. Według najnowszego badania SOMO Polacy są nadal niestety wykorzystywani nagminnie przez biura pracy w Holandii. Przyczyny oczywiście wynikają z tego, że Polacy stanowią największą grupę procentowo imigracyjną w Holandii, w czym oszuści widzą tutaj oczywiście swoje szanse. Poza tym w Holandii obowiązuje tak zwany system samoregulacji. To oznacza, że niderlandzkie biura pracy nie są bezpośrednio kontrolowane przez rząd. Liczące się biura pracy rejestrują się w tak zwanych organizacjach zawodowych, które same przeprowadzają kontrolę i sprawdzają, czy wszystkie zrzeszone agencje pracy spełniają warunki. Aby uniknąć sytuacji, w których natrafiamy na nieuczciwych pracodawców, należy przygotować się do wyjazdu sumiennie. I to już powinno mieć miejsce w Polsce. A więc powinniśmy sprawdzić polskie agencje pracy, które pomagają nam w znalezieniu pracy za granicą. W Polsce prowadzenie agencji pracy jest działalnością regulowaną. Agencja taka musi mieć wpis do rejestru prowadzonego przez marszałka województwa, w którym jest siedziba tej agencji. A więc sprawdzamy, czy taka agencja jest zarejestrowana. Sprawdzanie to nie wystarczy. Ja bym radziła również zadzwonić do Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Urzędzie Marszałkowskim Województwa i sprawdzić, czy dana agencja ma dobre imię, czy też nie. Wiele sytuacji można uniknąć oczywiście, gdy zna się wymogi dotyczące pracy i pobytu w Holandii. Stąd inicjatywa mojego Centrum Europy Środkowo-Wschodniej, aby realizować filmiki informacyjne dla Polaków tutaj w Holandii w języku polskim, bo często właśnie brakuje informacji dla Polaków w języku polskim. Co należy zrobić? Jesteśmy już w Holandii. Pamiętajmy, aby mieć zawsze ze sobą paszport albo dowód osobisty. Powinniśmy zarejestrować się po przyjeździe do Holandii w przeciągu 5 dni i otrzymamy tak zwany BSN, Burgerservice Nummer, który jest odpowiednikiem PESEL-u. W przypadku pobytu dłuższego niż 4 miesiące powinniśmy zarejestrować się w Holandii w tak zwanym Urzędzie Imigracji i Naturalizacji IND. Dlaczego? Uważam, że zarejestrowanie swojego pobytu w Holandii pomoże nam w uniknięciu w przyszłości wielu problemów w dochodzeniu swoich praw. Dlatego radziłabym zarejestrować się w Urzędzie Miasta i zarejestrować się w Urzędzie Imigracji i Naturalizacji.
Natomiast jeśli chodzi o agencje pracy w Holandii, jak mówiłam, agencje pracy tymczasowej w Holandii nie są kontrolowane bezpośrednio przez rząd niderlandzki, są one zrzeszane w organizacjach zawodowych, m.in. ABU, NB, BU i są one również oficjalnie w rejestrze SNA. Więc możemy taką agencję sprawdzić, czy jest zarejestrowana. Jeśli nie jest zarejestrowana, no to już jest to taka agencja według mnie podejrzana. Oficjalne agencje pracy powinny być zarejestrowane w tak zwanej Kamer van Koophandel, czyli Izbie Handlowej. To jest następny krok, aby sprawdzić, czy dana agencja jest agencją godną polecenia. No i oczywiście pozostałe ważne informacje to, jeśli podpisujemy umowę, sprawdźmy, że umowa jest w języku polskim. Nie podpisujmy umowy w języku, którego nie rozumiemy. Traktujmy umowę przedstawionej przez agencję jako definitywnej. Oczywiście możemy negocjować. Zdarzają się przypadki również, że pracownicy dostają dwie umowy. Jedna jest w języku polskim, a druga jest w języku niderlandzkim. Porównujmy, czy są te same informacje w tych dwóch kontraktach. Na przykład porównujmy stawkę wynagrodzenia, czy znajduje się ta sama stawka w języku polskim i w języku niderlandzkim. Co jest również ważne, że często zdarza się, że koszty, które będziemy ponosić, mają charakter stały w Holandii, czyli na przykład za tak zwany transport do miejsca pracy czy zameldowanie. Jest to bardzo istotne, gdyż w Holandii obowiązuje czasami również tak zwana praca na zawołanie, czyli jeśli nie ma zlecenia, nie dostajemy wynagrodzenia, nie pracujemy, ale te koszty stałe oczywiście trzeba opłacać. Więc warto sprawdzić, jakie jest nasze minimalne wynagrodzenie, warto sprawdzić, jakie są te koszty stałe i ocenić, czy będziemy w stanie w momencie, kiedy takiego zlecenia nie mamy, jednak za te koszty płacić. Są tak zwane również koszty ukryte, często tak zwane kary, które pracownicy muszą płacić, na przykład za zniszczenie pomieszczenia, w którym mieszkają, czy też za jakieś inne szkody, które wyrządzają. Moją poradą byłoby tutaj, aby nie zgodzić się na automatyczne ściąganie kosztów za takie szkody ze pensji. Również kwestią, którą ja bym radziła sprawdzić, to jest kwestia zameldowania i kwestia zamieszkania. Często zdarza się, że Polacy muszą zamieszkiwać na przykład w tak zwanych domkach kempingowych, często dzielą jeden pokój z dwoma, trzema, czterema innymi Polakami. Nie ma tu żadnej prywatności, nie ma możliwości w ogóle poznania kultury niderlandzkiej, nie ma możliwości rejestracji w Urzędzie Miasta. Jeśli nie ma możliwości rejestracji w Urzędzie Miasta, no to oczywiście nie mamy też żadnej ochrony, jeśli chodzi żadnej ochrony ze strony państwa niderlandzkiego. A więc, kiedy podpisujemy kontrakt, radziłabym zapytać się agencji, czy zakwaterowanie, które jest nam proponowane, umożliwia zarejestrowanie pobytu w miejscowym urzędzie. Warto również pamiętać, że praca w Polsce i praca w Holandii różni się. Ja nie mam tutaj tylko na myśli różnic kulturowych, ale są również różnice prawne. Warto pamiętać, że maksymalnie w ciągu dnia można pracować przez 12 kolejnych godzin. W ciągu tygodnia można pracować maksymalnie 60 godzin, ale w okresie 16 tygodni średnia liczba godzin pracy nie może przekraczać 48 godzin tygodniowo. Po dniu pracy minimalna długość przerwy to jest 11 godzin, a po całym tygodniu 36 godzin. W Holandii dwa razy do roku jest podawana minimalna stawka zarobków. Chciałabym tutaj podać aktualną minimalną stawkę zarobków. To jest 1485,60 euro miesięcznie, tygodniowo 342,85 euro i dziennie 68,57. Są to stawki, które dotyczą pracowników powyżej 23 lat. Pamiętajmy, że my, Polacy, jako obywatele Unii Europejskiej mamy prawo do właśnie tego minimalnego wynagrodzenia. Chciałabym również dodać, że wyjeżdżając do Holandii do pracy ważna jest znajomość języków obcych. Chociażby znajomość kilku słów w języku niderlandzkim ułatwia sprawę, oczywiście znajomość języka angielskiego jak najbardziej, ponieważ przez to jesteśmy mniej podatni na wyzysk i na oszustwo. Znajomość języka niderlandzkiego zdecydowanie pomoże w znalezieniu z czasem lepszej pracy, a nawet w osiągnięciu sukcesu.